Jesteśmy w naszym przyjaznym domu. To jest ośrodek zbudowany przez Fundację Nasz Przyjazny Dom w miejscu, które jest przeznaczone dla dorosłych osób niepełnosprawnych. Jest to miejsce, w którym nie tylko oni będą mieszkać, ale będą się integrować z lokalnym społeczeństwem, będą aktywizowani zawodowo i społecznie. Więc właściwie takie miejsce na ziemi ich, tak, na przyszłe lata.
Ask myself what I miss more. Thought of you, or you walking out the door. Through the late fights and long nights, I don't know why I even cried. I didn't know we had love that could even hurt this deep. What do you expect when you've given everything? I don't know how much my heart can take. I've been trying to get by, but it's fake. It's not like I would take you back. Things would be the same. Oh, I gotta give it to you, love. You left your mark, now I'm trying to be okay.
I lost the remembrance of your face. All the times you cursed me, it filled its place. People say I'm the best they've ever seen. Guess a man looks different when he finally breathes. You seem closer than you ever did before. It's not like I would take you back. Things would be the same. Oh, I gotta give it to you, love. You left your mark, now I'm trying to be okay. I'm just trying to be okay.
W ramach działalności gospodarczej mamy trzy obszary. Jest to przestrzeń konferencyjna, która pomieści w granicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu osób. W ramach tej przestrzeni będziemy robić różnego rodzaju wernisaże naszych podopiecznych. Również chcemy z ofertą wyjść do biznesu, który może tą przestrzeń wykorzystać w ramach swoich potrzeb, na przykład również w ramach działań C S R-owych, społecznych działań biznesu. Pokoje gościnne to szeroka oferta skierowana między innymi do rodzin z osobami niepełnosprawnymi. Oferta również kierowana do naszego lokalnego społeczeństwa, Sopocian, którzy również mogą tutaj na krótkoterminowe pobyty umieścić swoich bliskich przy jednoczesnym zapewnieniu przez nas opieki. Działalność gospodarcza jest uzupełniona również o przestrzeń rehabilitacyjną, która bardzo dobrze komponuje się z tą częścią pokoi gościnnych i tą chociażby ofertą wytchnieniową, ponieważ w ramach przestrzeni rehabilitacyjnej mamy ofertę dla osób między innymi również niepełnosprawnych w aktywizacji ruchowej, w usprawnianiu przez wykwalifikowaną kadrę rehabilitacyjną.